Cześć, z tej strony Silent, witam was w dziewiątym odcinku z serii Minecraft Modne Solo i dzisiaj będziemy polować na tego tam krakena, co jest za oknem. O. Nagrałem też odcinek, jak szukam tej śnieżnej piramidy czy coś takiego, ale no usunąłem, bo jednak jej nie znalazłem. Jestem prawdopodobnie gdzieś za daleko tego. A teraz to będzie trzeba tak zrobić no, krzemień z tego piasku na strzały. Bo mam ich tylko 6, tam też spotkałem w ogóle serpentyna. Zabiłem go i dostałem 6 tych zębów jego i tej łuski 8. Potrzebuję też jednego tego, żeby stworzyć jakąkolwiek zbroję z tych. No ale tak, no. Teraz sobie to tutaj przerobimy. Nie wiem, czy to wystarczy w ogóle. No ale możemy zobaczyć patyki i pióra. O. Uwaga, ile tutaj z tego wyjdzie? 50. No jeszcze możemy sobie pokopać tego żwira. Żwiru, żwira. <laughs> Więc tak, w ogóle pierwszym sposobem na pokonanie, w sumie jedynym jakim znam, to trzeba chyba tylko tego, jakby te no ręce, czy co to tam macki, o, macki trzeba rozwalić i potem chyba tułów, bo wtedy nie będzie się leczył czy coś. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tylko będę go z łuku nawalał, bo on jest bardzo mocny. Na hita mnie pewnie zdejmie. No dobra, no to chyba tyle powinno już nam starczyć. Tak 10, dobra. Chyba że jeszcze tutaj znajdę jakieś tam strzały. A może to z tego też się tutaj da zrobić. O. A nie, bo to pióra. Tylko zastępuję. No nic. To idziemy z tym, co mamy na tego chłopa. A ten żwir, kurczę, ten żwir niech sobie... Uwaga. <laughs> Lepiej się odsunie. On nie ma też jednej już chyba nogi.
Kolejna. Okej. W miarę łatwe chyba. Tylko nawet nie wiem, co się stanie, jak już mu te wszystkie nogi zdejmę. Może już nie będzie się ruszał czy coś. Hitboxy. Okej. On traci HP, dobra, i się nie regeneruje, spoko. Patrzy się na mnie. On ma tam jeszcze jedną mackę. Ejku. O, dobra, przecież mam kobla. O, dobrze, patrz się na mnie, patrz. Ej, ziomek tutaj. Wszystkie? Chyba wszystkie. Teraz co, nie będziesz się regenerował, chłopie? On się chyba już nie regeneruje. No ale nie patrz się na mnie. Będę w macki trafiał. O, dobra, mam taką szczelinę. Tylko ile ja będę... Okej, no teraz nic nie idzie. O nie patrz się, chłopie. Dobra, teraz coś idzie. Tylko mam bardzo mało strzał. No jeszcze 3. Jak podejdę, to on mnie zabije, co nie? No nawet tego nie będę chyba testował. Ja zrobię cięcie i przekopię te wszystkie żwiry. Dobra, już mam te 52 strzały. 20 coś tego flinta wykopałem. Ciężko, naprawdę ciężko. Dobra, wchodzimy teraz tam na górę. A może się prześpię? Dobra, idziemy spać z rana go.
No już nie mam. Ile ci zostało, typie? 102 HP. To będziemy musieli chyba trochę żwiru pokopać. O, tu jest. Nie sięgniesz mnie, co nie? Albo może nie niszcząc tego tu. Siedź tam, gdzie siedzisz. A właśnie, bo ja mam wydajność pod wodą, sobie dodałem. O, już mam 10 flinta. Ten z wody chyba jakoś lepiej wypada. Ja jestem naprawdę, co tam wypadnie. Może jakiś fragment do broni, coś tam, jakiś surowiec czy coś. Albo dużo tego, co wypada z kałamarnicy. Czy ja piór nie wziąłem? Kurczę. Ja wolę tędy. Nie chcę sobie, chłopie, tam obok ciebie przebiegać. Pióra. Nie wsadziłem chyba tam wszystkich piór. Wszystkie pióra tam poszły chyba. No nic, chyba została nam walka 1 na 1. Niestety. A może już nie powinien bić? Nie, mam jeść koksa czy nie? Zjem se tego. Au. Bije. Ała. Mocno. No jak ja mam z nim lać się?
No. Te macki mi przeszkadzają, bo nie mogę normalnie bić go. Au. Co za typ. Czym ja mogę go zabić, kurczę bele? Jakbym miał smoka, to bym go normalnie tak... O, walczysz może z krakenem? Jak coś, to wtedy pomogę. Bij go, ziomek. Jakbym się tak wkopał może pod niego. Zobaczymy. <laughs> Au! No nie, on mnie bije nawet tutaj. Dobra, już ci to łatam, chłopie. O, teraz jest git. No ja go nie pokonam tak. Muszę tylko jedynie na dystans, ale tutaj no nigdzie nie ma kurczaków. Ani piór nie mam. Ajku. Szkoda, że się w ogóle piór nie da jakoś craftować. Dobra, widzimy się po cięciu. Dobra, znalazłem tutaj kurczaki. Rozmnożyłem je i chyba... Uff. Uff. Yep. O. Dobra, pif. Chodź tu. A, mam 5 piór, dobra. To na grocie będę musiał dać, nie wiem. Nawet co. Orzesz. Czyli tam jest jednak smok. Tu też. Bo może mi tu przylecieć. Yeah. Ja będę musiał wszystko likwidować. Wszystkie smoki w okolicy. Bo będą chciały mnie zabić normalnie. Dobra, może w ogóle z tych dwóch jajek coś wyjdzie. Jakieś kurczaki. A! Hydra. No wszystko obok mnie się pojawia. Czemu tak?
Dobra, dam te jajka do zagrody z owcami. Albo nie. Jest jeden kurczak. Tylko nie idź mi tam. Nie idź tam. Ja bym go zasadził do... O. Dobra. Już nie powinien znikać. <laughs> I chodzić. Dobra. Jest git. Teraz tak. Nie, może wezmę diamenta. Tak, tu są. Uwaga, już nawet używam diamentów. Uff. Dobra, diamenciki i może to coś. Chwila. Przecież mogłem... Zamiast piór tego użyć. Pyk, 56. Dobra. Sobie na razie to do plecaka tutaj schowam. Chcę zobaczyć, jak bije ten diamentowy. Bo znowu będziemy musieli pójść spać. Nie wiem, czy to jest długi odcinek, czy krótki. Ej, no co jest? Wstał nowy dzień. A, bierzemy łuk. I sprawdzamy te nowe cacka. Tylko tutaj na animacji nie widać niebieskiego tego. No nie no, ziomuś, ty. Więc ty. Kysz. Sio. Pyk. Sprawdzamy. Ej, no nie patrz się. Ile? 9, dobra, takie. 11. 13 tam było? 11. No jak będę miał... Kurde, chyba w mackę poszło. Jak będę miał dużo diamentów, to będę z tego robił, no. No teraz to się sprawdzi. 7.
Chwila. To leci do przodu. Cały czas. Ale itemów jakiś. Nie, to jest exp. Rybki. A i dużo tego mówiłem, że może to wypaść. No bo to jest taka kałamarnica. Tylko że to kraken. Jakaś skóra czy coś tam. I rybki, no. Dobra, czyli już nie będziemy mieli tego napisu Kraken na górze, w końcu. Bo od pierwszego odcinka już tam był. A co, już snurkowałem? No i możemy tutaj sobie zrobić takie szkiełko i będziemy widzieć ładnie. Dobra, co to jest? Kraken. Aha. Ugotowany kraken. A co on mi da? Ile tego jedzonka? Czyli ja walczyłem po jedzonku i po to. No i achievements, no. Mam też 33 poziom. Dobra, czyli sobie fajnie pokonaliśmy. I też te strzały są jakieś... Selec, <laughs> kurde. No spoczko, podobają mi się one. O, mogę na przykład tamtego ziomka. Uff. Trafiony. Za ile? Nie trafiłem. I za 11. No dobra. Więc OP są bardzo te strzały. No ale z jednej strony to te ziomeczki to naprawdę strzelają. Te ptaki tym. No dobra, no to ja będę się w ogóle z wami żegnał, bo już pokonaliśmy Krakena. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie subika, łapeczkę w górę, a może nas będzie już 50 niedługo. Bo jest nas w tej chwili 43, więc no tyle. Trzymajcie się, cześć.
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dead.